No, proszę, jarmark bożonarodzeniowy, proszę bardzo. Tutaj mamy choineczki. No masz. Dzień dobry Państwu, witamy, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy tutaj dzisiaj, mamy dziewiętnastego no, listopada, ale to śnieg pada. I za chwilę, niebawem blisko święta, więc dlatego mamy tutaj jarmark bożonarodzeniowy, proszę bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co panie tu oferują?
Ciasto świata.
Ciasta świata.
Świata! A z którego końca świata?
Ze wszystkich, proszę pana. Mamy kijowski tort bezowy, mamy red velvet kanadyjski, mamy marlenkę ormiańską, mamy, mamy amerykański sernik.
Kijowski. A pani Ormianka?
Jestem Ormianka, tak jest.
A no to, no właśnie. No dobra, dziękujemy.
Proszę bardzo.
Tutaj mamy wszelakie kiełbasy. Dzień dobry. Dobry dzień. Pomorska Telewizja Narodowa. Co wy tu oferujecie dzisiaj?
Afiory.
Co?
Nie, nie.
Kiełbasę? Co tu macie dobrego? Co? Szynka? Wszystko jest. Wszystko jest. To skąd to? Z Litwy? Z Litwy. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa. Tu same krówki. Oho, i żelki. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Co pan tu oferujesz dzisiaj?
Lizaczki.
Lizaczki, można sobie polizać.
Można sobie polizać.
Baśki, nie inne tam.
Dla każdego coś słodkiego.
Aha. Czyli wybór wszelaki.
No oczywiście.
Wielkie, małe i duże.
Jak widać.
Mhm. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa. Co pani tu oferuje?
Proponujemy naturalne miody oraz miody pitne, niesycone, niepodgrzewane, świece naturalne z wosku, kosmetyki, także zapraszamy serdecznie.
Naturalne. Wszystko jest.
Wszystko jest.
Pan z PiSu tak nagrywa, czy jak?
O. Ja z po, Pomorskiej Telewizji Narodowej, ja nie jestem partyjny. To pan jest partyjny chyba. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pani tu oferuje dzisiaj? Pierniczki. Dobre? Smakowała pani?
Tak.
Dobra, idziemy dalej. Tu też kierowcy z wełny, z wełny. Wełna jest wełna. Jak to mówią, wełna jest wełna. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa, co pani tu oferuje dzisiaj?
Oferujemy bawełniane e, pledy, skarpetki.
A i szaliki też.
Nie, szalików nie ma.
Pledy, skarpety
Tylko pledy, skarpetki, rękawiczki, czapeczki.
i czapki. Żeby ciepło było. To ważne. Śnieg pada. Tutaj mamy. Co my tu mamy? Dzień dobry, kombinerki, klucze i, i, i rewolwery też? Oho, rewolwery nawet są. To z czego to? Z czekolady? Czekolada. I czekoladą strzela taki rewolwer? Czekoladą.
Mlekiem.
Mlekiem.
A złotówkę dostanę?
No jak widać mamy tych straganów bez liku. No dużo więcej niż kiedyś. Tutaj smaki litewskie. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu oferujecie dzisiaj?
Jakie codziennie, wędliny litewskie, kiełbasy, wszystko z Litwy.
Litewskie. Poproszę. A pan z Litwy?
Tak, tak.
A skąd jesteście?
Z Wilna, z Wilna, z Wilna, z Wilna.
Jak? Wilno.
O, to chlebek, sękacie.
No. Wszystko jest. Sery owcze i ryby. O, tutaj mamy sery o, z nowego targu, nowego targu. Dzień dobry, tu góral jest?
Nie ma górala.
Nie ma górala, tylko sery są.
To sery.
Aha, dobra. Dzień dobry, co pani tu oferuje?
Prądu potrzebujemy.
Czego? A prądu nie macie. To nie, nie dali wam prądu. A no bo to kryzys jest energetyczny, dlatego pewnie. No, tutaj mają prąd. Dzień dobry, prąd macie, bo tam nie ma. Pomorska Telewizja Narodowa. Przyprawy świata, już macie. No może tam też podłączą. No tutaj, proszę państwa, jak widać stragany, grzaniec, pierogi. Wszystko tu mają. Więc jarmark yy, bożonarodzeniowy kręci się, tu jest jakieś... Tu są, to jest takie, aha, tu sobie robią, o, przytulanki sobie robią też. No tak. Fabryka prezentów Świętego Mikołaja. O, proszę bardzo. Dzień dobry, co wy tu za prezenty macie w tej fabryce?
Najlepsze.
Najlepsze. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
Dzień dobry.
To co takie tutaj oferuje pan? Co to jest? Dźwigi jakieś?
Są praliny, tu pan ma czekolady, tu są marcepan, whisky, mleczna gorzka, praliny, kawy, herbaty, tak, wszystko stąd.
A czekolada, aha. I Gdańska nawet jest czekolada, o. No i dźwigi macie na torbach nawet. Wszędzie macie dźwigi. No. Można udźwignąć. Kuchnia europejska, pierniki winogrzanie. No proszę państwa, jest tych straganów bez liku, grzane wino, znowu grzane wino. Tutaj następna altana. No bo tutaj sobie grzane wino piją. Także zapraszamy wszystkich na jarmark Bożonarodzeniowy w Gdańsku. Tutaj, proszę państwa, karuzela też jest. Ludzi bez liku, dzisiaj sobota. Pewnie jutro też można przyjść. Karuzela się kręci. O, karuzela w sobotę i w niedzielę też.
Kup oficjalne jarmarkowe gadżety w fabryce prezentów
No i tutaj, proszę państwa, to można se... Witamy w Gdańsku. Jarmark Bożonarodzeniowy, specjalna brama.
Spraw
Tu jest właśnie wejście, tutaj zbrojownia, symulator lotów.
a jednocześnie podopiecznych Fundacji
To można polatać chyba. I symulator lotów. No tu nasz teatr Wybrzeże w remoncie. Jeszcze nie skończyli, ale już chyba skończą. Grupa Gepex. O, tu się reklamuje.
Dmuchawy, nie dmuchawy, cuda nie widy.
Ale my żeby nie dajemy. Ja nie ufam.
No. Otomańska pokusa. O. Dzień dobry, a tutaj otoman sam jest, czy jak?
Dobry, nie ma,
Nie ma otomana. A co wy tu pokus- kusicie z tym otomańską pokusą?
No co, baklawy, chałwy, rachatukum, takie typowo...
A. Słodkości.
Tak, tak, typowo tureckie i z okolic.
Rozumiem. No dobra, to od Turcji przyjechało, rozumiem.
Baklawy spod Warszawy, bo są świeże po prostu, my wypiekamy tutaj w Polsce, reszta przyjechała z Turcji, bezpośrednio od producentów sprowadzamy.
Rozumiem. Dobra. Tutaj mamy lizaczki. Pani tak lubi te lizaczki lizać?
Bardzo lubię.
Liże pani te lizaczki, tak? Języczkiem, języczkiem te lizaczki, to jakieś żelki też. No tutaj takie halaski są dla Mikołaja. Tutaj mamy pierniczki. Dzień dobry, co panie tu oferują dzisiaj? Pomorska Telewizja Narodowa.
Telewizja Narodowa.
Pomorska. A, to pierniczki są?
Tak.
I same robicie?
No nie.
Nie.
Cukiernicy robią.
Cukiernicy. No rozumiem. Dobra, dziękuję. No. Tak to wygląda. No tak to jest. Zapraszamy na jarmark bożonarodzeniowy do Gdańska. No, będzie tutaj do samego, do samych świąt trwał, może nawet i po świętach. Pozdrawiam, redaktor Sławomir Ziembiński. Dla Was Pomorska Telewizja Narodowa. No. Napędzane święta dla Fundacji Hospicyjnej. Tutaj jeszcze fundacje się powystawiały. Kuchnia Polska. Cynamonowe ciasta. O. I tak to wygląda.
Staniemy w kolejce.